Dzień dobry, witam Was dzisiaj na mapie Forsowanie Renu i będę miał w tej bitwie do zrobienia kupę fragów, bo takie jest zadanie, ma być ich łącznie 34, nie da się tego zrobić w jednej bitwie. I jest to kolejna taka gra. A jadę tutaj sobie na miejscówkę, skąd będę miał przestrzały na pojazdy, które będą się pchały na punkt A. I wbrew pozorom to jest bardzo dobre miejsce, mimo że czołg jest całkowicie odsłonięty i może tutaj przyjmować od każdego, kto się pokaże. No ale jak widać, nikt nie chce się pokazywać. Nikt tam nie wyjechał z czerwonych. Za to nasi podjechali sobie bliziutko na zakręt. To ja też tu pojadę. Oni strzelają, ja też sobie postrzelam. Jest pierwszy chętny. To jest M36. Przeładowanie i podjeżdżam jeszcze bliżej. Tym razem będę miał przed sobą. No co tu będzie? Następne M36, jeśli dobrze widzę, bo nie widzę dobrze. No i zostały jeszcze dwa pojazdy na przestrzale. Tutaj jest M51, które wystrzeliło, zniszczyło naszego tygrysa. A całkiem z tyłu stoi PZ DAK. No kolega chyba jakieś robi wyzwanie typu Goliat albo inne tego rodzaju zadanie i takim słabym pojazdem wyjechał, no ale schował się już tam, na pewno nie pokaże się więcej. A ja czekam na pojazdy, które wyjadą stąd. No i jest następny czerwony. Były tam dwa pojazdy, ten drugi też zginął, więc z powrotem patrzę na ten wyjazd. No tylko mi kolego nie zasłaniaj. Wydaje się, że za chwilę coś tam wyjedzie. No ale mi tutaj koledzy zasłonili przestrzał na tygrysa. Nie ma co tu się więcej czaić, trzeba jechać dalej. Nic więcej nie zrobię, tam są za blisko dwie aż lufy.
No na taki pomysł nie tylko ja wpadłem, kolega w Teciaku też wyjeżdża, objeżdża ich z lewej strony. Chyba podzielimy się tymi fragami. No tak, jeden rozwalony, dla mnie został tylko jeden. No ale wystawiłem się pod T26 od strony przejazdu na punkt A. Wyhaczył mnie. No w sumie nie wyszła ta akcja najgorzej poza zakończeniem, ale i tak jestem z tego zadowolony. Liczyłem się z tym, że tak może się to skończyć. Następny pojazd to jest Tygrys E. No wiadomo, do zadania potrzebuję jeździć ciężkimi pojazdami. Strzelił do mnie M36, tutaj jest PZ 470. Oba strzały odbite, o dziwo bokiem nie przyjęło się od PZ 470. Wykańczam M36, PZ jeszcze się naprawia, dlatego mogłem ją zniszczyć. Została pelotka, która się nagle tutaj pokazała. Strzał za krytyka. Próbuję coś zrobić jeszcze KM-em. No ale po przeładowaniu pelotki już nie ma. Został jeden czerwony na punkcie B. No chyba zginął. Jeśli dobrze widzę, zniknął z minimapy. Nasi będą dojeżdżali do tego kapa. Ja odpuszczę sobie jazdę w tą stronę. Raczej zainteresuję się możliwością wjazdu na punkt C. Z tamtej strony na pewno też będą jechali czerwoni. Przy punkcie A jest trochę przeciwników, ale jest tam też całkiem sporo naszych. Przede mną jest niszczyciel. Łapię kąty i będę próbował tutaj na niego zaczekać. Może się pokaże. Właśnie strzelił. Czy będzie chciał wyjechać? No raczej nie. Po lewej stronie od punktu C jedzie Pantera G. Spóźniony ten strzał. Jadę w stronę Pantery i dalej będę próbował jechać w stronę punktu C. Tutaj jest minimalny przestrzał na Panterę. Wsadzone krytyczne, rozwaleni załoganci i zamek działa.
No, w tej chwili będę musiał czekać, aż kolega coś naprawi, uzupełni załogę w wieży. Te strzały to takie raczej na przypomnienie, że ja tu jestem. No i drużynowy wykończył panterę, asysta wpadła. No i dalej co się dzieje? Na punkcie C chyba nie ma nikogo, ale tracimy punkt A. Ja mam przed sobą wystawionego Tygrysa E. Pięknie weszło w quickspota. Dlaczego tu kolega we mnie nie strzelał, nie wiem. Może mnie nie widział, może w samolocie był, nieważne. Został mi jeszcze średni czołg. Czy on o mnie wie? No raczej tak, teraz już wie na pewno. Za blisko respa podjechałem i jestem podświetlony. Odbiłem jego strzał. Na przeładowaniu go wykończyłem. No i teraz muszę się zainteresować tym, co dzieje się na punkcie A. Przy punkcie C jest dwóch naszych, powinni sobie poradzić z tym czerwonym. No i tak, przy punkcie A stoi T26, ten, który mi rozwalił Tygrysa H1. Ja tutaj mam za mały przestrzał na niego, nie chcę kombinować, dlatego że od lewej strony jedzie do mnie niszczyciel. To jest dość niewygodna sytuacja, bo przed sobą będę miał niszczyciela, ale z tyłu tego T26. Trochę się pomyliłem. Tu jest jeszcze Pantera D. Stoi za wrakiem, strzał za krytyczne. No i kolega w niszczycielu wyjeżdża. Następny krytyk, ściągnięta gąsienica i obrażenia dostał kierowca. Teraz strzał chyba z podpaleniem. Następny jego strzał odbity. Tylko coś słabo mi... O, teraz jest bokiem wieża skończony ten niszczyciel. I mogę się zająć T26. Mamy przejęty punkt C. No muszę uważać na te T26. Jeżeli on się na mnie patrzy, to ściągnie mnie bardzo szybko, ale nie. Pierwszy strzał tylko za trafienie, nic nie zrobiłem. Mam tyłem wieżę, przeładowanie, strzał zielony i teraz drużynowi przejmują ostatni punkt, a od respa wyjechał Na moje nieszczęście czerwony i mi ten mojego tygrysa E rozwalił, a tak dobrze szło, szkoda. Mam zrobionych 12 fragów, na razie gajdziny nic od siebie nie dołożyli, także już marne szanse na atomówkę. Mamy przejęte wszystkie punkty, zniwelujemy przewagę i ja w zasadzie powinienem jechać ostatnim moim ciężkim czołgiem, który mam ustawiony w tym szablonie, to jest VK4005, ale VK jest za wolna i za słaby pancerz ma, dlatego w użycie idzie ponownie H1 i no mam nadzieję jeszcze coś trafić. Gajdziny w końcu dorzuciły od siebie 13 bombowca. Przed punktem A jest jeden czerwony, ale już nic nie zrobię, bo zadziwiająco szybko ta bitwa się skończyła. I z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!